Elo, elo, tu Łukasz Elo. Kolejny odcinek z kamerką. I dzisiaj robimy reakcję na moje stare filmy. Ja tylko podgłoszę. Myślę, że zrobimy, obejrzymy sobie gram w Amonga. Chciałem sprawdzić mapy, ale była tylko jedna gra się zbugowała pod koniec filmu. Dobra, to myślę... Dobra, na początku obejrzymy ten pierwszy. Jak nie będziecie słyszeć, to przepraszam. Kasia, no jest.
Łapki w górę, to...
Ło, ło, ło.
Łukasz, witam was w pierwszym odcinku na moim kanale. Jeżeli o to chodzi, to czemu mnie tak słabo, jak nie słabo, tylko tak dziwnie słychać. Po prostu ja mam głos pięciolatka, ale mam 10 lat spokojnie. No to dwa lajki w górę.
Patrzcie! Ile ja wtedy pucharków, że miał. Bardzo mało.
Kolejny odcinek z Brawl Stars. Jeżeli dobijecie jednak 4 łapki w górę, to zagramy w mapkę. A czasami mogę mówić cicho, bo ja teraz ogólnie podnoszę głos. Tak trochę, jakbym na przykład chciał o 6 tak nagrywać, to trochę by było niefajnie. Nie. Więc czasami mogę mówić cicho, czasami mogę mówić bez głosu. Czasami.
Czasami mogę mówić bez głosu. Co ja wtedy w głowie miałem miesiąc temu?
No i niestety umarłem. No. Niestety tak się czasami zdarza, kiedy ktoś ma 5 power cubes, a ty masz 0. Nie? Okej, myślę, że na pierwszy start, na pierwszy odcinek, myślę, że filmik może trwać.
Okej, myślę, że kolejny odcinek dokładnie. Okej, gram w FNAFa i to myślę, że może być spoko.
Elo, tu Łukasz, elo. Może i nie wiecie, ale jestem strasznym wielkim fanem FNAFa, więc dzisiaj sobie zagramy w Five Nights at Freddy's 4.
Kiedy ja w FNAFa grałem.
Specjalnie dla was biorę nową grę, żebyście wszystko widzieli, więc mam nadzieję, że to zaszanujecie.
Ej!
Gram na
Mam pomysł. Jeżeli wbijecie 10 subskrypcji na moim kanale, to wtedy robię odcinek z, albo nie, jeżeli chcecie, żebym nagrał FNAFa z kamerką, zostawcie 5 lajków w górę. Albo nie, przesadzam, 3 lajki w górę. I lecimy.
telefonie jak zwykle, no ale dobra. Spróbuję to przetłumaczyć. Co on zrobił tym razem? Znowu zamknął cię w twoim pokoju.
Nie bój się, jestem z tobą. Okej. To są moi przyjaciele, spoko. Kto się nawala do drzwi? To ja. Jezus. Ciekawa bardzo mechanika. Jutro będzie lepszy dzień. I noc pierwsza. Wiem, że chyba od trzeciej się. Okej, to trochę podgłośnię. Okej. Uwaga. Jeżeli słyszysz. Nic mi nie wyskoczyło, to jest dobrze. Dobra, jeszcze nikogo nie ma. To ja pójdę
Jak ja wtedy się bałem, bo on wtedy tak długo stał, a ja klikałem w ekran i się bałem, że mi Freddy zaraz na ryjok wyskoczy. Piękne czasy. Dobra. Lecimy do kolejnego filmiku. To ma 5 lajków. Bardzo dużo. A pierwszy film ile mamy lajków?
Łapki w górę. To
4 lajki w górę to ma. Ojej, ja się na to nie zgadzam. Okej, to teraz myślę, że obejrzymy sobie filmik. Jak gram w Amonga. Gram w Amonga, tu.
Elo, elo, tu Elo, witam was w czwartym odcinku na moim kanale. Gramy dzisiaj w Among Us, tylko że jest ładowanie, bo nie zdążyłem odpalić nagrywania. No ale cóż, więc zostawcie lajka, suba, dzwona, żebyście dostawali wszystkie powiadomienia, a ja jestem crewmate'em oczywiście. Standard, dobra. Tutaj. Jesteśmy na nowej mapie, która jest strasznie tak duża, że nic nie jest tak duże. Trzeba sprawdzać tego niebieskiego.
Ja wiem, co jest bardziej duże. Mój brzuch. Niż.
Bo on mnie trochę niepokoi, zaraz mnie zabije zaraz. O Jezus. Nie mogę teraz. O dobra, mogę zrobić.
Jeżeli to będą ogólnie. Nie. Jeżeli zamiast 4 lajków w górę będzie 5 lajków, to to oznacza, że chcecie, żebym zmienił maskę. Okej, bo dosyć No bo niektórzy mogą się bać takiej maski. Ja się oczywiście nie boję, no ale niektórzy mogą się bać, więc różnie bywa. Jeszcze zamiast tych czarnych oczu są takie oczy zwykłe i to jeszcze creepy wygląda. A wiecie co? Ja bym coś zrobił fajnego, tylko muszę zrobić cięcie, dobra? Wchodzimy na Brawl Stars.
Time to shoot and loot.
Okej. To ja może przecież. Okej. Patrzcie, za ile jest Squeak. Jezus, ja się zaraz w tej masce uduszę. Ja wiecie mi zasłę, ale wyłączę kamerkę. Bo się zaraz w tej masce uduszę. Uff, mogę ściągnąć. Sorry, no ale jednak to jest pierwszy odcinek z maską, którą mam na ryju 7 minut. Nie? Więc sorry. O 2 minuty dłużej, ale poza tym też ja czasami dużo oddycham. Czasami jest dzień, gdzie oddycham. Mam jeden wdech, wdech i kolejny wydech dopiero jest za 4 sekundy. A czasami mam takie dni, gdzie wdech mija pół sekundy, milisekunda jakaś tam i już muszę ten. I dzisiaj właśnie jest taki dzień, a wczoraj nie było takiego dnia. Myślę, że włączę czy odcinek, znaczy nagram kolejny, kiedy właśnie, no wiecie, no kiedy ten, no kiedy wyjdzie ten Squeak, no. Okej, a ja oglądam dalej moje stare filmy. Dobra, już jestem, wy to oglądacie longiem, ale ja nie, bo miałem problemy z internetem, ja się dziwię, co się dzieje, a się okazało, że wiecie, nie? A w sumie wam wytłumaczę, znaczy jak wejdę na YouTube'a. No i na tym to polegało. Bo miałem problemy wejście na YouTube. Patrzę, że mam w ogóle problemy z internetem. No nie wiem, co się dzieje i tak dalej. Patrzę później na przycisk z interneta. I kurde, po prostu włączałem z YouTube'a, nie? Dobra, oglądamy dalej.
Bo zaraz ktoś wyskoczy Dobra, po co to spotkanie? Może, dobra, to cztery łapki. Mówię tak, cztery łapki w górę i zagram z moim kolegą Cupcake w Brawl Stars. Wbijajcie też na jego kanał, suby, dzwony, lajki mu dawajcie, bo jestem trochę biedny. Czemu Tadzio? To Tadzio, nie ja! Ja nic nie zrobiłem! Czemu chodzi? Ja nic nikomu nie zrobiłem, czemu mnie oskarżasz? Tadzio!
I poczekajcie, robię dla was challenge. Pomalowałem markerem łatwopalnym. Wiem, że nie fajnie, ale pomalowałem markerem łatwopalnym kapiszona i teraz strzelimy sobie ze strzelby. Wiem, że to może być chore. Ale za lajki warto. Za lajki mówię wam, że będzie warto. Lajki zawsze się opłacają. No kurde. Uwaga. 3, 2, 1. No to nie jest takie łatwopalne. Ale tak jest, mocne iskry lecą. I zapach markera. Ale spróbujemy jeszcze raz. Bo ja zawsze muszę próbować teraz. Jeszcze. Zawsze jeszcze raz muszę. No dziadek. Jesteś stary. A, dobra. Nieważne. Dobra. To to robimy, dobra.
Szanujcie to, bo dwa odcinki w jeden dzień.
Nie, ale to jest super. Te filmy są śmieszne. Serio. Wtedy mnie wyrzucili. O Jezu. A ja wam bardzo fajny kanał pokażę, którego pewnie nikt nie ogląda z was. Kacper Ritz. I to jest super kanał, naprawdę. Uwierzcie mi. To jest jeden z lepszych kanałów. On super memeszki nagrywa. Memeszki!
Memeszki! Jak już zrobiliśmy piękny wjazd na rejon, to myślę, że czas nagrać coś, o czym wszyscy marzymy, kochamy, uwielbiamy.
No. I właśnie o to chodzi. Więc trzymajcie się ciepło, elo.